Jest bezpłatny. Ci, którzy go nie mają, niech wpłacą w sekretariacie 5 zł z zaznaczeniem, że to na konto szkoły, a nie na mocuchy dla pana dyrektora. W budżecie szkoły liczy się każdy grosz, ale mamy nadzieję, że minister edukacji zreformował też nastroje nauczycielskie. Jak już wiadomo, nie tylko uczniowie przechodzą szkołę życia.
1 września wielkie nieba. W planie pracy oddać trzeba. Tu zajęcia dydaktyczne, innowacje dynamiczne, a tu program mam autorski, obszerny i nowatorski. Ścieżki międzyprzedmiotowe też już muszą być gotowe. Czytelnicza i medialna, edukacja regionalna. Trzeba dzieci przysposobić, jak w dorosłym życiu mają robić. Wszak w technikum się wymaga, żeby uczeń się wykazał swoją wiedzą, doświadczeniem, czytał tekst ze zrozumieniem.
Ja już siły nie mam wcale, czwartą klasę mam w przydziale i od lipca myślę o tym, jak uporać się z robotą. Egzaminy muszę zdać, mnie rozliczy szkolna brać.
Piszesz test, na niebie słońce, stracha masz i jest gorąco. Cicho tu i słyszę tylko bicie twego serca. Piszesz test, a to niełatwe, ale ty umiesz zawsze z paru ściąg wyczytać wszystko to, co tylko zechcesz. Jak ty zdasz, kochanie, jak ty zdasz? Powiedz mi, czy na liście cię zobaczę? Jak ty zdasz, kochanie, jak ty zdasz? Powiedz mi, by nie martwić się na zapas. Jak ty zdasz, kochanie, jak ty zdasz? Życzę ci, aby po wszystkim było już.
Namnożyło się bez liku w szkołach nowych podręczników. Kiedyś jeden elementarz do nauki nas zachęcał. Ala miała w domu kota, kot uwielbiał Alę. Ala szła do szkoły z Olą, z pieskiem Asem oraz Tolą. Dzisiaj nie wiem, czego szukać. Może dobra będzie juka. Rożak, wiedza, nowa era. Do nas tutaj też dociera. Przyszły na nas czasy srogie. Elementarz znowu śni się. Szkoda, że go nie ma dzisiaj.
A ja skończę to biadanie, kiedy oddam sprawozdanie. Staż zaczęty, czas upływa, a ja jestem ledwo żywa. Przede mną papierów stos, tutaj waży się mój los. Czy komisja sroga nie uzna mnie za wroga? W przepisach ciągle siedzę i nad tą teczką się biedzę.
Kursy, rady i szkolenia zmieniają mój punkt widzenia, a w soboty już od świtu zaglądam wciąż do zeszytu, bo na studiach jestem znów. Uf, awans zrobię, żebym skisła. To sprawa jest oczywista. Choć łapała mnie zadyszka, cieszyć będzie ta podwyżka. Niestety z tego dochodu nie kupię samochodu, ale starczy do pierwszego. Długi spłacę mym kolegom, kontraktowi i stażyści. Dla was czar ten też się ziści.
Awans ci da niezliczone papiery, drogę kariery, bo awans ci da. Błyski fleszy kamery, fotki, foldery i awans ci da. Sławę na całym świecie, pewnie już wiecie, że awans ci da, awans ci da. Awans ci da. Cały portfel dolarów, koniec koszmarów, bo awans ci da. Wszyscy to wiemy, że awans ci da. Szczęśliwe oczy wita, w progi zawita, bo awans ci da, awans ci da. Awans ci da, awans ci da. Pyszne frutti di mare, nową gitarę, bo awans ci da. Jeszcze uśmiech radosny, ciągle czas tosny, bo awans ci da. W głowie spokój na duszy, łzy twe wysuszy, bo awans ci da, awans ci da. Awans na pewno ci da wspaniałe momenty szczęścia co dnia. Szczęścia co wiecznie trwa, twój awans ci da.
Awans na pewno ci da, wspaniale numer szczęścia co dnia. Szczęścia, co wiecznie trwa, twój awans ci da.
Ta twarz znajoma mi, w koszmarach wciąż się śni. Jest ona po prostu straszna. Ach, to moja własna. Gdzie uleciał cały zapał? Chyba go minister złapał. Nie pójdę z klasą do lasu, bo na to po prostu nie mam czasu. Muszę stemplować papiery i analizować sfery.
Zaświadczenie. Zaświadczam, że pani Jolanta Stajszczak była z klasą trzecią TW na wycieczce w Przyjezierzu. Podpisano leśniczy.
Drogie panie, skończmy już to narzekanie. Czy nie mamy czym się chwalić? Trzeba głową w mur ten walić?
No kochane, czy już wiecie? Stronę mamy w internecie. Szkoła nasza, szkoła z klasą. Szczyci się w niej własną pracą. W niej programy, referaty i scenariusz na święto taty. Konspekty, sprawozdania, przepisy na smaczne dania.
Nie będziemy tu mędrkować, trzeba szkołę wypromować, zaraz będzie lwetes wielki. Przyszło pismo z ministerki, nowy konkurs się pojawił i na nogi nas postawił. Trzy kolory, duża rzecz, więc z lenistwem precz. Podwiniemy rękawy i wejdziemy w sedno sprawy. Lecz czy starczy nam jeszcze siły, panie ministrze miły?
Nauczycielu, wiem, że ciężkie czasy, a nieraz respektu i sympatii kasy, ale nie przejmuj się już więcej, tobie też się los odwdzięczy, więc uśmiechnij się. Dlatego nie mów więcej o znużeniu i nie poddawaj się temu cierpieniu. W niebie będziesz wtedy, kiedy życie zatrwi sobie kwe. Pokochaj pracę, pokochaj marzenia i popatrz, jak nas upływ czasu zmienia. Pokochaj pracę, ona da ci płacę. Masz oczy podkrążone i nerwy rozdrażnione.
Masz szarą, smutną minę, czy tu widzisz czyjąś winę? Ty jesteś naszym wzorem, obrońcą i mentorem, a jesteś naszym celem, byś został przyjacielem.